dwudziestego pierwszego lipca, Cień Pisarza, Cień Przemiany. Tego dnia w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przyszedł na świat Ernest Hemingway, autor, który odmienił literaturę, pisząc surowym, oszczędnym językiem. W jego prozie między słowami tętniły niewypowiedziane emocje, a każde zdanie miało ciężar milczenia. Jego metoda, podobna do lodowej góry, polegała na tym, by ukazać tylko wierzchołek opowieści, resztę zostawiając wyobraźni i duszy czytelnika. Esencja rozkładu. Ten rozkład zaprasza do wędrówki śladami Hemingwaya przez nieodpowiedziane napięcia, próby odwagi i zmierzania się, zmierzania się z własną śmiercią i własnym życiem. Tarot, je, jak jego twórczość, wymaga ciszy, skupienia, by to, co ukryte pod powierzchnią, mogło zostać dostrzeżone. Rozkład Hemingwaya. Jaki masz stosunek do mężczyzn? Raczej silnej pozycji. Nie lękasz się, panujesz nad nimi. Jaki masz stosunek do kobiet? Raczej osamotnienie. Tak jakbyś chciał czegoś się jeszcze nauczyć, dowiedzieć, to lepiej radzić się z mężczyznami. Jak zachowujesz godność pod presją? Jak zachowujesz godność pod presją? Oraz takie zniewolenie. Byś musiał, musiał, musiał wyrwać się z tego, zmienić swoje nastawienie. Bo się nie radzić z presją. Czego cię uczy życie? Czego cię uczy życie? Żebyś po prostu zaczął rozwijać się, żebyś się poddał, poddała rozwijaniu samonauki. I to pozwoli ci wyruszyć w nową podróż jednocześnie.
Czego uczy ciebie śmierć? Czego uczy ciebie śmierć? Zmiany kierunku podążania, bo w tej chwili nie, nie robi to właściwie, podąż- idziesz złymi śladami. Musisz y, zmienić kierunek. I tego cię uczy śmierć. Że należy zmieniać y, kierunki myślenia. Jak ma się skupić na tym, co ważne. Odkrywałem swoje tajemnice. Y, to, czego nie wiesz. Y, zasugerować się tym, co ci mówi podświadomość twoja. A dużo skrywa twoja podświadomość. Masz pełną wiedzę w sobie. Co możesz zrobić i porozumieć się z, z innymi? Co możesz zrobić, aby porozumieć się z innymi? Nie lubię tego. Karty wytrysnęły. Tak nie wiem, o którą chodzi, po co razem posklejały. Co możesz zrobić, aby lepiej porozumieć się z innymi? Co możesz zrobić lepiej, aby porozumieć się z innymi? Zacznij się nimi komunikować przede wszystkim. Na początku możesz uczyć się tego, biorąc lekcje do innych i stając się przywódcą. Bo tutaj chodzi o to, abyś nauczył się dbać o siebie, o swoje ego, o swoją kontrolę, o sam, samorozwój. Co znajdzie się poniżej lustra wody? Co znajduje się poniżej lustra wody? Zastanówimy w odniesieniu do karty śmierci. Zapomnę powiedzieć. Równowaga. Równowaga. Czyli uczyć się równowagi po prostu. Zaczął się przemieniać. Bo tu mówię o odniesieniu do karty śmierci. Karta śmierci. Motyw przemijania i transformacji głęboko rezonuje z osobą Hemingwaya. Dla niego prawdziwe życie zaczynało się tam, gdzie stawka się stawało się około w oko ze śmiercią. W czasie wojny, polowania, cierpienia, wtedy mikno, miknął, ha, milknął chaos, a prawda wypływała z wnętrza. Poddawaj się transformacji. Tak to ci jej potrzebne. Pisane.